Gdzie on jest?
Yy...
No i chuj.
Chuj ojciec.
Gwiazdki nie będzie. Boru już wydał swoje pieniądze. Kolejna osoba.
Co? Ej, no serio? To jakieś
Nie, nie wiem gdzie to jest.
No nie wiem.
żarty.
Masz pecha.
Najbardziej mnie martwi, na, najbardziej mnie martwi to, że mieliśmy tutaj znaleźć jeszcze, jeszcze beczki z prochem, co nie?
Rozejrzmy się po tym gównie. No.
Dlatego tego Blacksmitha. A to, że ich nawet nie znaleźliśmy na tym wielkim statku.
Twelve seconds later.
Hmm.
Nope, nic nie ma.
Nie ma jak się skontaktować.
Wszyscy biegają po górach.
Lubię chodzić po górach. Nie ma jak się skontaktować z Paulusem. Może jak brali by w tym miejscu, to wiedzieliby, co by zrobić. Co on tam ma?
A ta na, na, a, na,
Boro tam lata. Ma beczkę, Boro! Ma beczkę ze sobą.
a ta wysepka, co jest koło tego wraku? Był tam ktoś na niej? Tą jedną palmą?
Prochem!
Boro, skąd masz?
W ładowni były!
Ładowni czego? Tego, tego wraku?
Mówiłem? To mi nikt nie wierzył.
Trzeba, klik, trzeba kliknąć na drzwi.
A.
Ja już to niosę, ja już to niosę.
A.
Tego, ładowni tego staku?
W zasadzie ta...
Statku tego wraku?
A może... A do tego, myślałem, że u nas było. Hmm. To nie, dobra, tyle. To jeszcze są.
Już omijasz tą wodę, a tak jakbyś się miał utopić w niej. Ło, ile ich tu jest!
Teraz, teraz dopiero są dostępne.
Ich od piernika tam jest tych beczek. Chodźcie do tej ładowni.
Tak? Wszystkie zabieramy.
Bierzcie wszystkie.
Idzie.
Co wszystkie musimy mu przynieść?
Poszedł po tą osa...
Wszystkie?
No nie wiem.
To, nie, to jest ta ostatnia?
Dobra. No jeszcze diament leży tutaj.
Chyba tak.
Hmm. Możemy płynąć z powrotem.
E, ja tam zostawiłem miecz, brał ktoś go?
Wziąłem go, jest tutaj.
A okej.
Mhm.
To chyba tyle tutaj.
Mhm.
No tam układają ten.
Tak, ironicznie ci klaskam.
Co tu się stało?
Ale kapitanie. Kapitanie, ale zmieniłem flagę.
Eee... Dobra, chociaż tyle dobrze.
Dobra, płyńmy. Z powrotem do Kowala. Który to był? Solstone?
Soulstone. Wszyscy na statku?
Yes.
Dobra.
Hi.
All, all aboard.
Aj!
Ojej, trzeba się znowu przygotować.
Mhm.
<laughs> Wiecie, że ta flaga tam gdzieś dryfuje razem z nami? Jak spojrzycie na prawą burtę, to takie coś wisi w powietrzu.
Czujemy ogólnie jakaś wyspa przed nami.
Widzicie takie coś?
Wyspa i wielki statek.
Ta flaga to chyba dryfuje z nami, z nami cały czas, bo ją tam widać
Na piracki.
Nawet taki bardzo piracki.
było.
Mhm.
Wow, ten to...
Widzicie?
Ten to...
Opierdolić ich.
Może ta flaga pomogła. Ale porządny statek.
Co, bierzemy miecze na nich?
Nasz statek przy nich to jest nic. Chociaż. Nie, idziemy
No,
Jak będą atako...
do...
nie no, ten jest fajnie skustomizowany, przyznaję, ale takie rzeczy to my też możemy do swojego dokleić. Tylko ja się pytam,
Mhm.
można coś ojebać.
To jest wykrzyknik, to jest nasza przyjaciółka.
Potem będą nas ścigać.
O, to jestem ja.
To jest nasza przyjaciółka.
O, ZiPeK!
Tylko ja mam inną...
To jest Lili. To jest statek Lili. Ona tutaj jest. Tutaj. Tu. Pogadać.
Chłopaki! Boro! ZiPeK znalazł swoją siostrę.
Teraz w, w którą klikać?
To jest statek naszej ghost przyjaciółki zapewne.
Czemu ta jest czemu, czemu ta jest większa?
Bo jest starsza od niego.
Hmm? Czegoś potrzebujecie? Czekaj. Czy my się czasem kiedyś nie spotkaliś, spotkaliśmy? Wyglądacie bardzo e, znajomo.
Is that you,
Pewnie
Czy to ty,
Lily?
ZiPka zobaczyła.
Lili? Ale czy ty jesteś tą małą dziewczynką z Jury? Myślę, że z kimś pomyliłeś. Nie, czy to ty, Lili?
To
To,
It's you,
ty.
to naprawdę, to naprawdę.
you are the boyfriend.
Tak, tak, kurde, różowo to musi być ścieżka romansu. Tak, to wy! Ty, jest, ty, wy jesteście tymi chłopcami z, z Jury i tą dziewczynką.
Tak dorosła? Tak szybko?
To, to 10 lat!
10 lat.
A no tak, faktycznie.
To tylko myśli.
Ja patrzę na przecież mi się nic nie
Przysięgam, że rozpoznałem was, ro- pamiętam skądś was rozpoznawałem. Jak dobrze ciebie znowu widzieć. Tęskniliśmy za tobą. Tęskniliście za mną naprawdę? Czy, e, have you been Nie, nie. Czy myśleliście o mnie przez ten cały czas?
Tęskniłeś za nią?
Haha. Żartuję tylko.
No jak?
No cóż, uratowałaś nas wcześniej. No tak, zrobiłam to, ale to było raczej normalne. Cieszę się, że d- sobie radzicie.
On date?
Eee, randka! Panowie, randka.
Któ- Która?
I panie, zapominasz o Sandrze.
Idziemy wszyscy.
Sandra też pójdzie z kapitanem Lili.
A żeby wypić razem?
Być może masz czas, żebyśmy poszli się czegoś razem napić.
Będzie podwójna randka.
Zaproś ją na randkę.
O, pewnie.
Bierzemy.
Mamy sporo zło... Mamy sporo złota. Możemy
Napić się? Hmm.
Kurwa, ja piję. Ale to jest porządnie.
Tłumacz.
Eee, pierwsza opcja. Czemu? Pierwsza opcja. Eee, e, napić się. Hmm, pierwsza opcja. Eee, co, co ty na to, żeby chwilę odpocząć i się napić? Na, na mój koszt. Druga opcja. Było 10 lat, powinniśmy trochę nadrobić.
Mhm.
E, to co, druga opcja czy pierwsza?
O, druga opcja.
Ja już piję. Dusia, Sandra, jak myślisz?
Która...
E, no i o tych 10 latach można wspomnieć chyba, nie?
Mhm, tak, druga opcja. ZiPeK ma rację.
Druga.
Tak.
Hmm. Wydaje mi się, że możemy. We could have a drink. e, Może, możemy się napić i chwilę porozmawiać. Spotkam, spotkam, spotkamy się w Deadman, w, ten, w tawernie u, u Marlaka. Jak tylko skończę władować moje za, zapa- władować moje zapasy. Czy unloading? Chyba ładować zapasy na, na mój statek. Świetnie, zobaczy, to do zobaczenia.
Ja wiem, gdzie jest ta tawerna.
Eee, czekaj, gdzie? Właśnie.
Ja wiem. Ja wiem.
Wiesz? Dobra. Dobra, a my w międzyczasie zabierzmy te beczki do tego, tego.
Mhm.
No.
Mhm.
E, że porespiły się skrzynki.
Żeby mieć wystrzałową imprezę.
Ciekawe, czy się porespiły skrzynki ze złotem jakieś, czy coś ewentualnie.
Wątpię.
Ja jestem, wezmę dwie.
Ej, komuś zabrałem.
Kurwa, po dwie beczki noszą.
Już nie ma nic.
Nie no.
Ja widzę 7, ale dobra, to w takim razie
Osiem jest.
Czemu nie mówicie, że już wszystkie?
podejdźmy do niego. Na czym grasz? Na wiarze. Aha.
Aha.
A, odblokowaliśmy.
A c- tak.
Dobra, e, przena- p- po podręczny pist pistolet za 275, długolufowy za 300.
Niech sobie każdy kupi co chce.
Przeład-
Znaczy
A, czy wystarczy
Przeładowanie 4
jak, znaczy jak wybrał VR-owe,
kasy?
sekundy, muszkiet.
to muszą chyba tylko z VR-em te pistolety używać.
Tak, ale co my do deskopy? Ty możesz do niego drugi raz podejść, zamknąć i otworzyć dla deskopów.
A, chyba, że tak.
Mhm.
A to się może, nie wiem,
Kapitan, no, kapitan myślę sobie może wybrać co chce, nie?
może się podzielmy jakoś, nie wiem, że połowa jest na dystans, połowa <laughs> na zwarciu.
Wszyscy będą strzelać. Tak.
Hmm. To ja się tak zastanawiam, czy jest faktycznie jakaś... Ktoś, coś- ktoś coś kupił?
Ja nie.
No ja już wziąłem.
Co wziąłeś?
Mm.
Kupił.
Najdroższą. A co się będę?
Co za...
Serio?
Mam na tyle kasy.
Geniuszu, wzią, wziąłeś, wziąłeś wielostrzałowca, ale przeładowanie masz sie- na 7 sekund.
No to on będzie, no to on będzie na tyłach, nie?
Wystarczy, że zabiję jednego. Każdy z nas po jednym zabije i gotowe.
On będzie takim snajperem z tyłu.
Ja to myślałem, że...
Nie, właśnie jak wziął tego bla, bla, jak wziął tego najdroższego Blunderbussa, to powinien być na, na froncie.
Ale się wjebałem.
To w międzyczasie jak on będzie ładował, to my, to my musimy wziąć jakieś szybkie.
Bo to, bo to jest, bo to jest, to jest, o, to, to, co on, to co on wziął, to jest dosłownie shotgun.
To jest close range.
Mhm.
No.
No to jak on będzie przeładowywał, to
To jest close range. No mówię, no
No i bardzo dobrze.
my musimy go osłaniać.
shotgun, to jest śró- śrutówkę, śrutówkę wziął. Da, double barrel to jest dwustrzał, to, to jest dwustrzałowiec.
No i bardzo dobrze.
Ja biorę musket rifle, wiesz?
Eee,
Ja biorę single shot.
Słuchaj, to nie snajper, to nie snajper ghost, że będziemy strzelać z daleka. Więc raczej może bierzmy na, na krótki dystans.
To jest mój.
Ja tak się zastanawiam, właśnie ja się zastanawiam, jaka jest różnica między Musket Pistol V1 a V2.
V2 zawsze lepsze, nie?
No niby tak.
Tak.
Weź sobie V2 jak chcesz.
Z, zwiększona stabilność, no dobra, to chyba to wezmę.
Bo duża... Du...
Gdzie on jest?
Gdzie on jest?
Yy...
No i chuj.
Chuj ojciec.
Gwiazdki nie będzie. Boru już wydał swoje pieniądze. Kolejna osoba.
Co? Ej, no serio?
Nie, nie wiem gdzie
Jakie
No nie wiem.
to jest.
żarty?
Masz pecha.
Ja.
Gwiazdki nie będzie. Ale masz długą lufę.
Co jest?
E, no. Z tego zrobimy snajperkę. Załatwimy ci jeszcze lunetę.
Tak, ja, ja jest, ja sobie będę tak snajpił się. Nie no, Boro, zaraz kupisz drugi raz, no.
Celownik optyczny. Ty! Lepszy będzie laserowy. Wskaźnik będziesz.
Teraz desktop wybiera sobie. Czekaj, a jak strzelę, zobaczę, to ma chyba?
Dla kapitana taką krótką broń.
Kurde.
O kurczę, nie tać amunicji. Ty, a tu jest nieskończoność amunicji, czy...
No raczej tak, no bez jaj.
Będzie...
Ahoj, kapitanie!
Kurde, czemu akurat moja broń musiała zniknąć?
Nie no, kup, kupuj drugą. Którą kupiłeś, ZiPeK?
Eee, tą długą taką, longet coś tam.
Mhm. Każdy ma jedną. Ty sobie weź najkrótszą, bo najmniejszy jesteś.
Dusia, bierzesz coś?
Będziesz nosił przy pasie. Albo dusia. Tylko musisz jej wybrać.
No Dusia, weź sobie jakąś broń. Golda mamy. A się przyda broń.
Tak. Błota mamy dużo. Na wino jeszcze wystarczy z do... w Willi wypić.
Tysiącka gold, please.
Willi jej było?
No.
No.
Albo wiecie co, skoro ja już swoje przepierdoliłem, odpuszczę sobie i najwyżej po prostu jak będziemy ten, wró- wrócimy się do tej pierwszej lokalizacji.
Ale weź sobie chociaż tą zwykłą broń.
No pewno kasy jest dużo.
Ale nie, no ja sobie, ja sobie miecz, ja sobie miecz jakiś lepszy wezmę.
Okej, to sobie weź miecz. Tutaj jest człowiek. Od mieczy. Boro, to weź sobie ten
Miecznik.
A przedtem,
O, bardzo.
najdroższy mieczyk wtedy.
przedtem, przedtem tu był ktoś inny. To była Tania.
Boro będzie kurde samurajem.
Great Sword, Domain Great Sword, Trinity Blade.
Gdzie ty ten miecz będzie nosił, jak nas w tej, w tej kieszeni?
My będziemy strzelać, a, a ten, a Boro będzie odbijał pociski jak Kirito.
A Kirito. Tak. Broń jest skuteczniejsza. Na większe odległości. Ale ten gość nawija i nawija. Wpadaj. Ja teraz chcę z nią pogadać. Wynocha stąd. Nie rozumiem. Może, może po angielsku do niego trzeba mówić.
Musisz strzelać do niego.
Jesteśmy piratami, słyszałeś? Wynocha stąd.
Ej, a, a zróbmy...
To strzelę ci stopę.
Wiesz co, patrzę, zacznij co będzie szybkie.
Sprawdź. Ja wiem, us- ustawmy się w rzędzie i ostrzelimy Boro.
Ten jest bardzo szybki.
Tak, ale tak jak, jak, jak na tym. Tak, trzy, dwa, jeden, strzał!
Ciekawe, czy jest fre... friendly fire.
Ciało do ale masz miecz zajebisty.
Patrz, kurde, on anty...
Patrzcie się.
Ty, to się świeci!
On runiczny sobie wziął.
W ogóle co to jest?
Cza czary.
Ty, ty bo to, to będziesz zombiaki tym zabijał.
On używa many. Dobra, idziemy.
Dobra, to do pubu.
To chodźcie.
Gdzie ten bar?
Gdzie ten pub?
A, Ania, dobrze. To nie wpuszczą nas.
Tavern. Różowy budynek.
Puszczą nas z tą bronią?
Eee, chyba muszę zostawić broń.
Żartuję.
Mu- Musiałem broń zostawić.
ZiPeK nie może wejść. Ale bez broni.
Ej, słuchaj, ej, posłuchajcie tego, to jest muzyka z Wiedźmina.
No.
Pasuje akurat do mojej postaci.
No.
To jest, to jest z pierwszego Wiedźmina muzyka zerżnięta. <laughs> Eee, dobra.
Dobra, to siadajcie.
Czuję się prawie jak u siebie.
Mm, nie...
<clears throat> Dobra.
Ale zasłaniasz mi tekst w tym momencie.
Sorry, to sobie ty siądź.
Nie mogę właśnie, bo inaczej będę mógł celować. Eee, nie, było, nie było mnie tu już. e, Nie było mnie tu już od jakiegoś czasu. Eee, nie, niewiele się zmieniło od ostatniego czasu, jak, jak tu byłem. Eee, pierwsza opcja, pa, e, ga, gap się na nią rozmarzenie. E, druga opcja, jak, jak...
Wiesz tym, że jak puścisz broń, to będzie za tobą podążać?
Serio?
Nie, niestety, nie, tak? Jak?
No. W sensie u mnie podąża za mną.
Ja swoje nie widzę.
Ty, no. Rzeczywiście. Bo Dam sobie o tak do pasa, o i już pięknie.
Ale jak ja...
To może tak działa, kurde, ten ekwipunek.
Mhm.
Ale mojej nie widzę, chyba ją zgubiłem. Nie, ona jest nade mną.
Tu gdzieś lata z tyłu.
Mhm.
Mo...
<laughs> Czekaj, nie ruszaj się, podam ci.
Gdzie jest moja broń?
U mnie ona...
Nie ruszaj się, podam ci ją.
Fak- Faktycznie za tą lata.
Lepiej, lepiej ją trzymać, bo...
Masz tu.
To nie jest moja.
A mi ona, mi ona spada.
To
Tamta długa jest
Moja
jest ta.
moja.
spada po prostu.
Weź, weź, czekaj.
To jest ta.
Ja mam więcej.
Się zamieniliśmy.
Dobra, bierz trzecią.
Ej, randkę mamy!
Chodźcie, trzecia odpowiedź.
Okej.
E, słuchajcie, pierwsza, pierwsza odpowiedź, e, gap, ga, pa, baw się na nią gapić rozmarzenie. Druga, trzecia odpowiedź, cóż, jestem zadziwiony, jak bardzo wyład- wy, wypiękniałaś.
Ła.
Oszołomiony.
Trzecia chyba.
Okay.
Bo jak mam...
No to.
Trzecia?
Wiesz, jesteśmy romantykami.
To po co przyszliśmy, żeby się tylko pa- patrzeć na nią?
Jej, aleś, aleś się wy... Um,
Czarujesz.
Kamer?
czaruś. Eee, czy mówisz to wszystkim dziewczynom, z jakimi rozmawiasz? Nie, nie, nie za bardzo, nie, nie
To jest-
Trzecia odpowiedź.
spotykam zbyt wiele dziewczyn.
To ja...
E, rozmawiałem z wieloma dziewczynami, ale żad... Mogę przeczytać ZiPeKowi wszystkie opcje?
Czytaj.
Rozmawia...
Rozmawiałem z wieloma dziewczynami, ale żadna z nich nie była tak piękna jak ty. Mówię tylko prawdę. Jesteś, na, jesteś całkiem, całkiem urocza.
Pierwsza opcja pasuje do VRChata trochę.
Co, trzecia?
Spadł.
Dobra, idziemy z trójką.
Trzecia.
O, dzięki! Jak miło, z, że tak mówisz. Już rozumiem, czemu... E, I can see how well you grow into such a fine...
Ona ma animację mówienia nawet, jak ten tekst się pojawia.
No, e, już widzę, jak wyrosłeś na wspaniałego dżentelmena.
E,
E, zaśmiej się. Ho, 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 ho. E, trzepnij swoimi włosami, e, mrugnij do niej.
I puści oko.
A tak, i mrugnij do niej, a trzecia opcja uśmiechnij się.
Nie silnij się chyba po prostu. A tak dla, tak dla sprostowania to jaka jest różnica wieku między nami a nią?
Taka sama.
Co najmniej 10 lat.
W sensie my też byliśmy tam dziećmi niby.
Aha, okej.
Dobra, fla, flash her dashing sm- e, f- smile. Więc powiedz mi, co u ciebie było przez te lata? Widzę, że zdo- kupiłeś sobie całkiem niezły statek i dobrą załogę. E, żyliśmy w Rimworld i zdecydowaliśmy, że zostaniemy poszukiwaczami e, skarbów. Jestem na, w, w podróży, żeby, aby znaleźć Infi, Infinium. E, chciałem zostać bogaty i sławny, więc zostałem poszukiwaczem e, skarbów. Mówimy jej, co robimy, czy tylko opowiadamy to, co wcześniej było?
Jak chcesz.
Mi się wydaje, że pierwsze bardziej pasuje. Po co od razu mówić, co robimy konkretnie.
Wszwszwsz. Ciekawe, czy ma, recep czy ma receptory bólu w ogonie.
To dobra. O, jesteś poszukiwaczem skarbów. To musi być naprawdę ekscytujące. Zgaduję, że też, jest, też e, szukasz Infinium.
A, <laughs> no widzisz.
Czekaj, też jesteś poszukiwacz, poszukiwaczką skarbów?
Pokaż tego te butelki są. Tyle.
Tak. Jest gdzieś w...
Czerwone wino.
Tak, jest gdzieś w jakimś lochu, tylko muszę znaleźć e, klucz e, do bramy. Czy wiesz cokolwiek o tym artefakcie?
Pierwsze albo trzecie.
Która opcja? To ja bym trzecie dał.
Mhm.
Nie jestem poszukiwaczką przygód, więc nie wiem za bardzo o, o tym, ale słyszałam, że Infinium ma moc, żeby z- rządzić światem.
Jestem pod wrażeniem animacji, jakiej zrobili jej.
E, Pierwsza opcja, więc powiedz mi, jak, jak zostać kapitanem?
Mhm.
Druga opcja to, niemożli, to niemożliwe, aby. e, Jest, Infinium jest niemożliwe do znalezienia, ale będę pierwszym, który to, to zrobi.
Tu jest broń.
Że, trzecia opcja, rządzić światem, brzmi interesująco. Ja bym dał, dał to pierwsze.
Czekaj, nie ruszę się.
Pierwszy, no.
Mhm.
No.
Dołączyłem do marynarki, wspinałem się po szczeblach, aż w końcu została oferowana mi specjalną pozycja jako wolny kapitan. Musiałeś stoczyć wiele bitw. Druga opcja, nigdy nie słyszałem o wolnym kapitanie. Co to jest? Trzecia opcja, musiałeś, musiałeś osiągnąć tą ra- rangę bardzo szybko.
No i co, ja mam teraz tą broń wziąć.
Ja bym się zapytał o to drugie. Kto to jest ten freelance kapitan?
No. No też.
Weź, bo ja zabiję.
No i teraz tak. Trzy, trzy. Trzy, trzy.
Tak?
No, Sądzę, że to jak ranga kapitana, która nie jest tak naprawdę przy, przy tym przywiąza- nie jest związana z marynarką.
Weź moją broń, bo nie mogę jej dostać. Jest na ciebie. Da się? Podaj.
Pływamy gdzie chcemy i pomagamy tym, którzy są w potrzebie.
Tam się ją puszczę. Mhm. Już. Nie można puścić, bo jak puścisz, to ona się oddala.
A, jesteś naprawdę wspaniała, Lili. Czy znasz kogoś... E, Czekaj, do you know anyone that might know about the gate? E, Czy znasz może kogoś, kto mógłby wiedzieć o kluczach do bramy? I trzecie, musiałeś spotkać wielu ludzi na swojej drodze. Nie wiem, spytamy się o te, o te, o te klucze?
No jak gadamy, to trochę tak jakby zmiana tematu by
Czy
Można.
była.
pochwalimy ją, czy, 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 pochwa, czy pochwalimy ją, że jest wspaniała?
Mhm. Pochwalimy, nie mamy czasu na, na dodatkowe misje poboczne.
Dobra. No, byłbyś zdziwiony, co, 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 co się możesz dowiedzieć, e, pływając po różnych częściach świata. Ludzie, people you meet and, ludzie, których spotykasz i w ogóle.
Kasa, dawaj kasę. Co masz? Już.
Eee, Właściwie to potrzebuję znaleźć e, klucze do bramy dla, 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 dla naszego questu.
No co, udajesz, że nie słyszysz? Dawaj. Masz.
Druga opcja, czy wiesz cokolwiek o kluczach do bramy?
Po drugie.
To może pierwszą.
Ja też bym był za tym pierwszym.
No to pierwsze.
Nie mam za wiele informacji odnośnie klucz, e, kluczy do bramy. Znam osobę, która mogłaby co nieco wiedzieć. Rozmawiaj z Sirem w Kindred Isle, y, Kindred Isles.
E, o, w takim razie złożę mu tam wizytę. Dzięki, Lili. To to jest Sir. Zapytajmy się.
No.
Sir jest wspaniałą osobą. E, ona, to jest ona. E, zajmuje się, da, da, pa, pała się, czy tam grzebie w magii i w rzeczach nadprzyrodzonych.
Dapus, co to znaczy? Mhm.
Wie naprawdę wiele o świecie.
Świecie.
Czy spotkała ją? Spotkałem ją parę razy. Jest naprawdę unika, jest naprawdę unikalna i interesująca, i interesująca w rozmowie. E, Również jest wspaniałym, wspaniałą um, osobą, która potrafi leczyć, więc może też ci coś sprzedać. Mówię, że gdzieś teraz zmierzasz po tym. Właśnie skończyłem swoją misję i odpływam do, Auro, do gór Aurory, żeby z, z, dokończyć e, targu z moim klientem. E, co to była za misja? Albo, o, rozumiem. Pytamy się, co to, co to było?
E, no, zapytaj szybko. Szybko.
A, to tylko było e, po, sprzątanie po, taki jednej, po takim jednym zadaniu. Nic specjalnego. O, rozumiem.
Ona ściemnia dużo, nie?
Tak myślałem, że nie powiem. Po co ma tak dużo mówić?
No, też mi się coś wydaje. Tak czy, tak czy inaczej, myślę, że to już czas, aby ruszyć do Aurory. Naprawdę było świetnie było Cię spotkać i dziękuję Ci za drinka. E, Cóż, mam nadzieję, że znowu się wkrótce spotkamy. I przyjemność po mojej stronie, Lee. Bardzo, bardzo mnie cieszyła tw- Twoje towarzystwo.
No, przyjemność. Chyba, że to pierwsze jest takie.
Tak.
O, nie, obojętnie, chyba jedno i drugie jest takie samo. Anytime, Lee, I enjoyed your company.
To samo, no.
Życzę Ci powodzenia na, tw- na Twoim questie. Wiem, że dasz radę. Uważaj tam na siebie. Eee, pierwsza opcja, po, po, ró- ró- ży- życzę Tobie również powodzenia, Lili. I druga opcja, do zobaczenia.
Pierwsza.
Słodka.
Uro, uro, urocza?
Pierwsza.
O. Słod... Ja nie wiem.
Pierwsza i idziemy.
Cutie.
Za dużo, za dużo tych słodkości już było.
Za dużo słodkości mnie znają.
Będzie, że czarujesz.
Ja, bym- ja, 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 mam zaryzy- ja bym zaryzykował z tym cutie.
Nie. Drugą, drugą, wy drugą wybierz, panie.
To ryzyko.
Drugą.
Dwójkę, panie. Druga.
I tak z tego, i tak z tego nic nie będzie.
Ostała! Dobra, wypierdalaj. Ej, nara.
Kurwa, headshot.
Jej wyjebał.
Stracony, stracony czas i tak nas nie zaprosiła do siebie.
O, o, okłamała nas co najmniej dwa razy w trakcie tej rozmowy, więc...
Idziemy.
Ech.
Bo nie muszą, nie musi nam wszystko jego mówić. Nie musi nam przecież wszystkiego
Ale nie, tak czy
Czyja,
mówić, nie?
inaczej dała nam wartościową, da,
czyja to broń?
Moja.
dała nam wartościową informację, wydaje, tak, tak czy inaczej.
No tak, tak.
Nie musiała nam wszystkiego mówić, nie?
Gdzie, gdzie idziemy?
Jak nas powiedzieć, bez przesady.
Idziemy? Na statek, nie?
Nie no jasne, ja sobie żartuję oczywiście, ZiPeK.
Gdzie jest nasz statek?
Ale ten... No, jakbym sam grał, to, to ten.
Może gdzie jakieś skrzynki są ze złotem? Przeszukajmy teren, może coś znajdziemy.
Już tutaj byliśmy.
A byliśmy tu faktycznie, wracamy, sorry. Statek.